Witam, nazywam się Hubert i chciałbym zaśpiewać wam piosenkę pod tytułem Wilcza Zamieć z Wiedźmina Trójki, w której którą śpiewała dziewczyna, którą Geralt spotkał w pubie, jak się nie mylę. I mam nadzieję, że wam się wszystkim spodoba. Jeśli się spodoba, to wysyłajcie pomysły jakichś innych piosenek, które mógłbym zaśpiewać, których miałbym się nauczyć i starajcie się nie wysyłać takich ciężkich piosenek lirycznie pod takim względem, że byłoby ciężko się ich nauczyć na przykład w tydzień, może w trochę dłuższym czasie. Więc jeśli chcecie, to wysyłajcie, lajkujcie, komentujcie i może zacznę. Przepraszam, jeszcze doinformuję wszystkich. Będę śpiewał ją a cappella, bo o tym zapomniałem wspomnieć. No. Na szlak moich blizn poprowadź palec, by nasze drogi spleść gwiazdom na przekór. Otwórz te rany, a potem zalecz, aż zawiły losu ułożą się wzór. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez. Za wilczym śladem podążę w zamieć i twoje serce wytropię uparte przez gniew i smutek. Stwardniałe w kamień rozpalę usta smagane wiatrem. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez. Nie wiem, czy jesteś moim przeznaczeniem, czy przez ślepy traf miłość nas związała.
Kiedy wyrzekłem moje życzenie, czy mnie wbrew sobie wtedy pokochała? Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy, mokre od łez. Mam nadzieję, że podobało się moje wykonanie tej piosenki. Wiem o tym, że nie jest za bardzo podobne do oryginału, ale starałem się po prostu zaśpiewać moją własną wersję. Dziękuję za uwagę i miłego dnia.